Pod jednym z moich filmów wywiązała się dyskusja na temat tego, czy można znaleźć mieszkanie w satysfakcjonującym czy w dobrym standardzie za niewielką cenę. No i przygotowałem sobie taką właśnie oto notatkę, jak tanio, wyna- jak tanio wynająć mieszkanie w dobrym standardzie. No i dzisiaj Wam postaram się odpowiedzieć na to pytanie, co ja o tym myślę. Czy się da, czy się nie da. Więc yy, zaprezentuję Wam osiem takich tipów, które w moim zdaniem pozwolą Ci w niezłej cenie, w niskiej cenie wynająć całkiem niezłe mieszkanie. Po pierwsze, tip numer jeden. Zakładając, że potrzebujesz mieszkania, nie wiem, kawalerki, szukasz mieszkania trzydziestometrowego, yy, to może warto poszukać mieszkania sześćdziesięciometrowego, które swoim standardem będzie spełniać Twoje oczekiwania, ale yy, tą dodatkową powierzchnię, którą wynajmiesz, podnająć czy wynająć komuś innemu. Dzisiaj dość popularną metodą jest tak zwany podnajem, więc wynajmujesz duże po to, żeby częściowo zagospodarować je samemu, a w części wynająć komuś innemu. Rozwiązanie numer jeden. Rozwiązaniem numer dwa może być przekonanie właściciela nieruchomości, że będziesz wynajmował tę, to mieszkanie przez długi, długi czas. Na przykład podpisujesz dziesięcioletnią albo pięcioletnią umowę najmu. No dobrze, i dzięki temu, jak mając tak długą umowę najmu, jesteś w stanie przekonać właściciela do tego, żeby wynajmował ci to mieszkanie za niższą, niższą cenę. Ponieważ mówisz, proszę pana, przez pięć lat ma pan problem z głowy. No dobrze, ale co w sytuacji, kiedy ty nie chcesz tego pięć lat mieszkania używać? Ważne, żebyś w takiej umowie najmu wpisał sobie możliwość cesji. No i dajmy na to, że po dwóch latach stwierdzasz, chcę się przenieść do innego miasta albo chcę znaleźć inne mieszkanie. To jest to możliwe. Tylko wtedy twoim zadaniem będzie znalezienie kogoś, kto wstąpi w twoje miejsce, wstąpi w twoją umowę najmu. Czyli ty uzyskujesz niższą cenę najmu ze względu na długi okres wynajmowania, natomiast chcąc go skrócić, po prostu znajdujesz kogoś innego, kto w tą umowę wstąpi. Pomysł czy rada numer trzy to jest znalezienie takiego mieszkania samodzielnie. Nie wiem, czy wiesz, ale o ile uważam, że pośrednictwo, yy, pośrednictwo pośrednika, czyli yy, udział pośrednika w sprzedaży nieruchomości jest jak najbardziej uzasadniony, o tyle yy, pośrednik, który znajduje ci najemcę, standardowo najemcę na dwanaście miesięcy, To jest dość duży wydatek. W związku z tym, jeżeli ty sam dotrzesz do właściciela mieszkania, i nie mówię tutaj o oszukiwaniu pośredników, czyli branie jakichś kontaktów i potem y, próba ominięcia pośrednika. Po prostu samemu znajdź y, właściciela, który wynajmuje mieszkanie, a dzięki temu zaoszczędzi ten właściciel jedną dwunastą, bo mniej więcej jednomiesięczny czynsz pobierają pośrednicy za tego typu usługę. Jeżeli uda ci się bezpośrednio znaleźć, na przykład wśród znajomych lub znajomych znajomych, osobę wynajmującą mieszkanie, to z definicji jedną dwunastą czynszu mógłbyś sobie wynegocjować niżej. To był pomysł numer trzy. Pomysł numer cztery to znowu wśród swoich znajomych poszukaj kogoś, kto rezygnuje z wynajmowanego mieszkania. Czyli wynajmował, ale chce się przeprowadzić albo do większego mieszkania, albo do mniejszego, albo do innego miasta i postaraj się wejść, wstąpić w jego umowę. Czyli nie tyle puścić do tego, żeby właściciel mieszkania musiał pójść na rynek i szukać kogoś innego, szukać innego najemcy. Tylko jeżeli twój znajomy Kowalski przez ostatnie pięć lat wynajmował mieszkanie, to postaraj się bezpośrednio domówić z właścicielem tego mieszkania, że w momencie, kiedy Kowalski to mieszkanie opuści, ty wstąpisz dalej i będziesz kontynuował ten najem. Dlaczego wtedy masz szansę na niższą cenę? Ano dlatego, że po pierwsze, właściciel nie wychodzi z tym mieszkaniem na rynek i nie konfrontuje ceny tego mieszkania na rynku. W domyśle może uda się taniej niż czynsz najmu dzisiaj. A po drugie, dla tego właściciela też korzystnym jest zaproponować ci niższy niż rynkowy czynsz najmu, ponieważ nie musiał cię szukać, nie miał okresu bez najemcy. Wy z panem Kowalskim dogadujecie się samodzielnie, kiedy jeden kończy, a drugi zaczyna najem. Więc z tego punktu widzenia właściciel mieszkania też mógłby być skłonny do tego, żeby ci to mieszkanie wynająć taniej. Yy, kolejny, według moich notatek, piąty, piąta, piąta podpowiedź, to yy, poszukaj takiego mieszkania, które już na zdjęciach wygląda, ma bardzo słabe zdjęcia i już na zdjęciach wygląda, że jest w opłakanym stanie. Jak to się ma do tego wysokiego standardu? Ano w ten sposób się to ma, że tak, takie mieszkanie o niskim standardzie, o wyma- mieszkanie wymagające remontu, będzie wynajmowane po niższej cenie, po pierwsze. Po drugie, zainteresowanie tym mieszkaniem też będzie niewielkie. W związku z tym taki właściciel mieszkania będzie skłonny na daleko idące negocjacje. A ty możesz to mieszkanie, podpisując umowę na przykład dwu- lub trzyletnią, yy, wyremontować to mieszkanie, czy dokonać jakiegoś takiego liftingu, żeby uzyskać wyższy standard, utrzymując niską cenę za wynajem. Tutaj bardzo ważne jest, żebyś to opisał w swojej umowie najmu, czyli na przykład zapisał, że zamiast kaucji ty dokonasz modernizacji czy ulepszenia w tym domu. Żeby ta umowa była okresowa, bez możliwości rozwiązania jej przez drugą stronę. I kilka innych zapisów, ale to już jest temat na zupełnie inną dyskusję.
Ważne, żebyś w każdym z tych, w każdej z tych podpowiedzi oczywiście zadbał o odpowiednią umowę i mm, zadbał o swój interes. Kolejny pomysł to yy, poszukanie mieszkania, czy w tym przypadku na przykład domu, które jest do sprzedania i zaproponowanie właścicielowi, że ty zapłacisz, że ty nie chcesz tego mieszkania kupić, ty chcesz je wynająć, natomiast zapłacisz mu za rok z góry. Często jest tak, że ktoś sprzedaje nieruchomość, ale tak naprawdę potrzebuje jednej dziesiątej wartości tej nieruchomości, potrzebuje już dzisiaj. I być może sprzedającego mieszkanie przekonasz, że dając mu jedną dziesiątą wartości mieszkania, podpisujesz umowę, że przez dwa lata tam będziesz mieszkał, a ten ktoś dalej zostaje właścicielem mieszkania. Co zyskuje takowy właściciel? Nie pozbywa się nieruchomości. W domyśle możesz go przekonywać, że za dwa lata powinien tą nieruchomość sprzedać drożej. Rozwiązuje swój problem, bo uzyskuje te dziesięć procent wartości mieszkania, a ty, licząc ostatecznie okres dwóch lat wykorzystywania mieszkania i zapłacenia za niego jednej dziesiątej ceny, też robisz dobry interes. Więc szukasz kogoś wśród sprzedających, kogoś, kto sprzedaje to mieszkanie, a proponujesz mu najem. Oczywiście tutaj konwersja, prawdopodobieństwo, że znajdziesz kogoś takiego, jest dość niska, ale jaki problem wysłać taką propozycję do dwudziestu sprzedających? Być może kogoś takiego znajdziesz. Kolejne rozwiązanie, tutaj tyczy się to wynajmu znowu mieszkania za niższą cenę, ale zamiast ceny świadczy coś innego. Zdarza się, zdarzają się sytuacje, że ktoś na przykład mieszka w dużym domu, w tym domu da się wyodrębnić oddzielne mieszkanie, natomiast jest to osoba starsza, właścicielem jest osoba starsza, która ma problem z odśnieżeniem, z wykoszeniem trawy, z przystrzyżeniem trawnika czy wysprzątaniem chodnika raz na jakiś czas. W związku z tym może zaproponowałbyś takiemu właścicielowi, że ty będziesz wykonywał te proste, jakieś powtarzalne prace mm, związane z utrzymaniem czystości wokół tego domu. W zamian za to uzyskujesz najem mieszkania na zupełnie nierynkowych warunkach, gdzie cena tak naprawdę jest mniej, warto-, mniej ważna. Ważna jest ta usługa, to przystrzyżenie trawnika, wyniesienie śmieci, yy, zadbanie w zimie o odśnieżony podjazd czy odśnieżony chodnik. Czyli uzyskujesz mieszkanie nie, do, nie płacąc tylko i wyłącznie gotówką, ale świadcząc pewne dodatkowe usługi właścicielowi. Yy, propozycja numer osiem. To znowu tyczy się nie tylko samego materii mieszkania, ale modelu, w jakim do tego podejdziesz. Czy rozważałeś, może masz własną działalność, a może warto byłoby, żebyś w tym momencie to rozważył, czy funkcjonowanie w oparciu o działalność gospodarczą czy o spółkę nie jest pewnego rodzaju oszczędnością i możliwością efektywnego wynajmu chociażby mieszkania. No bo jeżeli mieszkasz, czy przeprowadzasz się do innego miasta i w tym innym mieście wykonujesz swoje usługi, no to jestem w stanie sobie wyobrazić, że musisz wynająć mieszkanie jako swoje lokum czy miejsce, w którym prowadzisz tą działalność. W związku z tym być może umowę najmu nie należy podpisywać na Jana Kowalskiego, ale na Jana Kowalskiego prowadzącego działalność gospodarczą. Co w ten sposób zyskujesz? No najprościej zyskujesz to, że w koszty księgujesz sobie cenę tego mieszkania, w związku z tym już kilkanaście procent taniej efektywnie to mieszkanie wynajmujesz, a dodatkowo twoim kosztem w firmie będą media czy opłaty za, takie jak za internet. W związku z tym tip polega na tym, nie wynajmuję mieszkania jako Jan Kowalski, a wynajmuję je jako Jan Kowalski prowadzący działalność albo Jan Kowalski spółka z o o. To był tip numer osiem. Oczywiście pomysłów, jak robiłem sobie te notatki, pomysłów przyszło mi jeszcze kilka. Na przykład, no, zawsze możesz się bardzo dobrze ożenić i w wysokim standardzie uzyskać mieszkanie. Możesz zmienić, Tim Ferriss proponuje arbitraż związany z pracą, z zarobkowaniem i wydatkowaniem. Czyli możesz na przykład dalej pracować dla swojego pracodawcy w Warszawie, czy w Berlinie, czy w Nowym Jorku, ale przeprowadzić się na przykład do drogiego osiedla we Lwowie, albo jeszcze lepiej gdzieś w azjatyckich ciepłych krajach. To są rozwiązania, o których już dzisiaj nie będę opowiadał, bo one nie do końca są zastos- do zastosowania dla osób, które dla dziewięćdziesięciu pięciu procent społeczeństwa. To są rozwiązania pewnie dla pozostałych pięciu procent, ale te osiem, myślę, że jak je rozważysz, przeanalizujesz, to pewnie któreś z nich mogłoby dotyczyć twojej sytuacji. Mam do Was również jeszcze jedną propozycję. Jeżeli ktoś z Was ma kolejne ciekawe pomysły, jak można by niedrogo wynająć mieszkanie w satysfakcjonującym standardzie, to zapraszam Was do tego, do skontaktowania się ze mną. Nagramy takie szybkie filmiki, szybkie, krótkie live'y, yy, pokazujące Wasze pomysły, Wasze rozwiązania. Podzielcie się po prostu z innymi swoimi pomysłami. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, oglądania i oceniania i komentowania. Pozdrawiam Was serdecznie.